O Jezu! Kurwa, uciekam od babki. Nie mogę z nią. Zniszczyła samochód dziada i tyle. Ej, co się... Tu wejść. Kurna. Nic mi nie przyszło z listów. No, idę do siebie. Boże. Mam więcej czasu na zabawę się moim zestawem małego ogrodnika. Jej. O, moja pizza, którą zamawiałem miesiąc temu, w końcu przyszła. Dobra, co my tu mamy? Nie chciałem gazety łapać. Idź z tym. Dobra. O Jezu. A, tam walić to. O Jezu, ale... Meble mi doszły. Dobra, idę. Idę do sąsiada na górę zobaczyć, czy potrzebuję nie wiem czego. O, jakiś menel. O kurwa, gnom! O nie! Giń, gnomie. Umrzyj, kurna. Puk, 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 halo. Sąsiad, możesz skończyć?
A!
Kurna.
Poczekaj, muszę sobie niemiecką broń wziąć. MP40.
Dobrze, że wziąłem leki nasenne od babki. No. Sąsiad, gdzie jesteś?
Jestem.
Co ty dziś odwalasz z tymi gnonami?
No kupiłem kolejne, ale jak zwykle zawiodły. W ogóle ktoś się nowy wprowadził.
Jak? Ta? Gdzie?
W dupie.
Aha, niemiły jesteś. O kur, pali się, uciekaj! Szybko, za okno go! Za okno go! Nie strzelaj do mnie, za oknem go!
No do sąsiada, a nie do mnie z palącymi się rzeczą.
No już nie ma gnoma. O! Dzień dobry.
Kurko.
Halt!
Jakiś Niemiec przyszedł.
Ej, wynocha z mojego domu. Będzie zaraz MP40 po ten.
Nein, nein, Problema, nein, nein, nein.
To problema ma to.
Nein, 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 nein.
Sąsiad ma problem, pomóżmy mu. Halo, problem? Ała! Moja dupa.
Nein, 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 Problema.
Moja dupa. Kurda.
Nein, Schreine.
Najnowszy, no jakiś chłop, nie wiem. Znasz chłopa?
Nie. Ale słyszałem, że z niemieckich oddziałów.
Aha.
Mój kolega chyba na Wehrmachcie, jak walczyliśmy.
<laughs>
Znaczy kojarzę go jak ten, jak Tigerem jechał.
Aha, <laughs> co ty tak chodzisz? W tej we... Gdzie ty jesteś? Może zróbmy z temu sąsiadowi miłe powitanie.
To idź, ja szyby naprawiam.
To i... Dobra, lecę po tą pizzę, co miesiąc temu miała przyjść.
Na Dupix Forte przyjechało do mnie, poczekaj.
Wezmę tą pizzę temu chłopowi. Może... Okej. Zimna. O kurwa, gnomy! Jak to nie trafiło? No jak to?
Kurde, co tam się ciągle pali?
No, zginij, no dobra. Ejne sąsiaden, pizza gościnna. Nie stryloj! Sąsiad pizza.
A! Danke, danke, danke.
Taki podarunek sąsiedzki.
Guys. Danke. In Germany, we greet like this.
We are in Poland, you fucking can't say.
Granatę! Achtung! Achtung!
To gliceryna!
Oh shit!
Moja pizza!
Ej! <laughs> To była gliceryna, nie bomb. Nieważne.
Moja pizza!
Ej, na sąsiaden, where are you?
Chyba się nie polubiałem z sąsiadem.
Pizzę zepsułeś. Czemu to są znaki drogowe?
Dobra, weź mu ją daj, bo się zepsuła.
Ja, ja, ja.
Masz pizzę. <laughs> Co ty robisz?
Gazowanie jak w 39. Dobra, ja jadę.
Gdzie jedziesz?
Idę.
Ej, wiesz gdzie mogę auto kupić?
Dupy świętokrzyskiej.
Chodź. Ała.
No ja wiem, u takiego Niemca jakiś Niemiec sprzedaje auta, wiesz?
Co się... <laughs> Naprawdę?
No, chodź, zawiozę cię do Niemca. Mam nadzieję, że już tam auta ten.
Za Berlinem! Za Berlinem!
Jezu, nie!
Jezu, Al-Kaida przyszedł. Pan jedzie po torach, nie po drodze. Wie pan o tym, tak poza tym.
No ale to jest autostrada, przypominam.
Jaka autostrada? Torowa?
Autostrada torna.
Aha, to tu? Uważaj!
Tak.
Idiot.
Wysiadaj.
Do widzenia.
Ja.
Dobra, poczekam aż drzwi otworzą do tego. Nie mogę się doczekać. Kupię sobie samochód. <gasps> Wow! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Samochód kupić przyszedłem.
A, auta, auta, good, good. Proszę za mną.
Okej.
Prosto z Niemiec.
There, this is the dobre auto.
Polonez.
Polonez, 230 km w przebiegu.
Mhm. No.
V12 silnik.
Rosjanin płakał, jak sprzedawał.
Podoba mi się to auto, lubię je bardzo.
Przypominam, że to polski samochód. Może być taki czerwony dla szybkości.
<laughs> Jak Zygzak McQueen, ta?
Ja. O, the good samochód is here, up, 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 proszę spojrzeć.
Ten up, up, o ten up.
<laughs> Jest, o ten.
<laughs>
Only cost 100 and million German marks.
Okej.
Od dollars.
A jakiś poli złote, poli złote?
Ja, poli złote, poli złote. Well, not that, not that.
Polish złoto.
To poli złoto.
Here, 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 made out of a Polish złoto, Laben.
Ale zapłacić, ale żeby kosztował polish złoto, a nie żeby, <laughs> że je w kolorze polish złoto.
Jak to może pan zobaczyć, to też samochód Turismo jest bardzo szybki, pokrętny, jeśli pan chce kupić, oczywiście zaraz powinien przyjść. <laughs>
Właściciel
Tak. Proszę nie zwracać uwagi na te wybuchy, ale właściciela coś długo nie ma.
wrócił.
O, dobra. Zostaw mnie!
Auto, auto!
Zostaw mnie! Tudy.
Boże, co... Nie, Toad, nie rób tego!
To.
Nie rób tego, Toad! Auto, auto, kupić auto dalej, panie.
A, ja, here the specjalna oferta.
Panie wymachuj to.
This is fire, fire samochód, fire.
200 złotem.
Fire Edition! 200 zł?
Ja, we can also add the text.
Fire samochód, fire protection. Welcome to salon.
Welcome. No może... O ten auto jest za...
Przepraszam cię, Tony.
Te...
Czekaj, miałem pomysł fajny, a ty go zrujnowałeś.
Yes, yes. This is granny, granny samochód. Babcia samochód, babciowóz.
Babcio. A jakiś, który nie jest ani babciowozem, ani nie wiem czym.
This is dog.
Dog. A casual.
Panie, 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 to dobra samochoda.
Skoda.
Cukierkiem. Za ile o ten?
O, popatrz, patrz jak patrz.
837 zł.
Pa, jak jeździ.
800 zł?
Kurde, nie jeździ te gówno.
Tak.
Jak nie jeździ?
Ej, co żeś zrobił, no?
Coś ty zrobił, Hagrid?
Miałeś się nie ruszać.
Jak nie ostatnio okradałem.
Może z kieszeni muszę z magazynu wyjąć kolejną.
Nie!
O, tutaj.
Nie, nie używaj tego. Panie, panie, nie używaj. Jakiś samochód.
Pan patrzy!
Sraken pierdaken.
Mazda RX, kurde, patrz. Spoiler. Tutaj, patrz, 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 popatrz na światła, pa.
Ile kosztuje?
Bum.
Ile kosztuje?
Bum. 3000 marków.
A tani? A ten ile kosztował?
Dwa.
Zero, nie ma na sprzedaż.
<laughs> Wyprzedane wszystkie.
Tak, to jest wyprzedane.
Proszę pana, ja chcę auto.
Ferenc.
Popatrz.
No.
Samochód pedofilczyzna.
Nie chcę. O ten już, o ten, proszę pana, o ten, o ten tu.
Pedofilczyzna, no to nie. Do tego sobie podziękujemy.
O tego pan poczeka.
To, no to pan trzy koła daje.
Trzy koła.
To właścicielowi, co ja kurde.
A to właściciel trzy koła ma.
Ja mogę panu go zawieźć do domu.
Nie pan, ja sobie pojadę.
Jeszcze mamy czyściciela.
Najpierw, proszę pana, proszę pana, proszę pana, najpierw musi pan zobaczyć naszą specjalną okazję, bo skoro pan kupił ten samochód, to musi pan zobaczyć tak zwane fajerwerki.
Nie.
Tak.
Fajerwerki, boję się. Ja może podziękuję fajerwerek.
Niech pan.
Gonić go, gonić go!
Nie! Szaleńcy! Kupiłem ten samochód prawdopodobnie. Muszę przemalować, zmienić rejestrację i wszystko będzie okej, o kurna.
Ten, fire, fire,
Zemsten! Zemsten!
Jaki ze mnie zemsta!
Zemsten!
Nie, nie.
jestem!
Moje nauten.
Jakie auto, kurde!
Boyhausen!
Mój dom. Coś ty zrobił, idioto.
Dobra.
Jezu, ale szaleńcy, jeszcze raz trzeba było. O kurwa, Niemiec lata, o nie, schować się. Będzie znowu, bo będzie...
Dryn, dryn.
O, halo.
Kupiłeś ten samochód?
No.
Niemcy tu strzelają.
Domyślam się. Jezu, ale mnie głowa boli. Muszę z tym Niemcem pogadać. O kurwa. Jakiś pedofil tu jest.
Dryn, dryn.
Majden!
Halo.
Nie do ciebie.
Aha.
A! Scheiße!
Halo, sąsiaden.
Poczekaj, bo walczę z sąsiadem.
Czemu on ma polską gospodarkę? Nieważne, wyjdę. Sąsiad. Ej.
Co chcesz? Zamknij za sobą drzwi albo nie ten. Wyjdź. I jeszcze raz wejdź. No.
Sąsiaden, bo mamy... Trzeba coś, musimy... Trzeba z Niemcem pogadać.
No to chodźmy, mnie wkurza już, że mnie kurde tu granaty ciągle rzuca.
Ja bym na niego uważał. Widzisz, o czym mówię? Niemcen.
Au!
Mojen domen.
<laughs>
Dobrze, że krzesło żyje łóżko.
Czemu mówisz po niemiecku, Kuba?
Z Niemcem się komunikuje, co chcesz? Nie no, sąsiad, gdzie jesteś? Sąsiad, trzeba coś z nim zrobić.
Idziemy, idziemy, już dość tych atomówek.
Trzeba z nim pogadać, jak...
Sąsiad! Uspokój się już!
Pogadajmy jak poważni ludzie.
Już uspokój. Spokój, bo będę strzelał.
Jak poważni ludzie pogadajmy. Nie celuj z wyrzutni rakiet.
Ała.
Blitzkrieg!
Dam blitzkrieg.
Sąsiadem, gdzie jesteś?
Sąsiad! O, jakie melony on tu.
Ała! Chyba ktoś mi mieszkanie chciał steroryzować. No, czekaj. Pojadę swoim.
O, popatrz!
O kurna! Wkurzył się, szybko!
Dobra, ja dzwonię po kontakty.
Jedźmy.
Poczekaj, to zaraz przyjdzie.
Kto?
Kolego, dzień dobry, kolegą jestem. Idę tym zająć.
Dzień dobry, panie Mendo.
Ja ci dam, mój dom będziesz niszczył!
Idę się wespnę się.
Już się tym załatwiłem.
Kurna, siata, to nie wejdę. Ała!
Strzelać do jego domu!
Nie! Ała. Mendo, co pan robi?
Nie, bez atomówek!
Nie używaj tego!
Było mówione.
Powstrzymałem Niemca, uratowałem świat. Nie, mój zestaw mojego ogrodnika, o nie. Niemiec, co ty wyprawiasz?
Niemiec, uspokój się.
Ej, panie, panien, panie.
Koniec, nie wiem.
Nie do mnie! To jest wojna, o nie. Idę do siebie. Jezus Marian.
Sąsiad, to koniec twojego domu.
Możesz najpierw wejść do swojego.
A, wypierdzielać.
No nie, no co? Co oni tam odwalają?
Odejdź stąd! Kanalio nieczysta.
O! Sąsiaden! Kurna, trzeba się... Dobrze, że uczyłem się szkilów parkura w podstawówce. Co się tu oddupia? Co wy tu robicie? A, nie strzelała.
Strzelać! A dobrze, mam zbroję z Beskaru. Aha.
Nie, no ja jadę na wakacje, nie wiem, oni nie, jak się tu nawalają.
Musimy uciekać na Bahamy, Kuba.
Ała! Ale atomowy pierd.
Takie małe pożegnanie.
Jedziemy.
On się latać nauczył.
Gdzie jesteś?
Jadę autostradą torną.
Ja jadę trawną.
Radio Ziet i już!
O nie, tylko nie Radio Ziet! Tylko nie oni.
Czy chcesz włączyć radio?
Kurde. Nie, nie chcę.
Rozumiem. Czyli chcesz.
Nie. No już nie ma muzyki.
Czy chcesz włączyć navigation?
Tak chcę.
Gdzie jesteś? Podaj swoją lokalizację na początku.
Jestem przed chyba Mendeler kimś, kurna.
Kim Mandalorianem? Mandalorian jest tylko jeden.
Nieważne. Niemiec mnie dopadł. Kurna, on tyle razy mnie dopadł, że już nie wie.
Do troski bazy.
Kurna. Nie, podąża za mną!
Kuba, Kuba!
Podąża za mną, o nie! Leci! Niemiec!
Baza Troski, baza Troski, ja go zdejmę ze snajpy. Gdzie on jest?
Powinien być gdzieś przed.
To zaraz. Zaraz będzie za.
Trzeba do ten trzeba.
Where are you?
Dobra. Co my robimy?
Musimy stąd uciec.
To wiem. A co robimy w domu tego? Geralda z Piklibi.
No, bogacza?
No.
A, bo on trzyma auta. Niestety nasze poszły do Benny Customs. Nie naprawiać.
Wiem, że w pizdu poszły. Co za dziadziowóz, co za dziadziowóz.
Chodź, kupię sobie nowe. Jego klasyk warty parę milionów.
Wiesz, że zaraz może ten samochód nie istnieć. Czemu Nieważne, dobra.
Tego
Jedź szybciej, oni może chować się w każdym krzaku.
Się nie. Dobra. Jedziemy.
Na lotnisko.
To jest zaraz obok nocnej pracy, tam będziemy wyjeżdżali do...
Jak nocnej pracy? Co ty gadasz? Jakiej?
No, w nocy tam się pracuje na kopalni.
Na kopalni?
Tamtędy.
Ja bym radził ci skręcić o tutaj, nie w ten zakręt.
Pojedziemy może pociągiem, co?
Wiesz, wydaje się, że mógł to usłyszeć.
To wiesz co, jednak polecimy pociągiem numer 2.
No okej. Umiesz kierować tym autem?
Gdybym nie umiał, to byśmy nie jechali.
Tak rzuca tobą.
Albo to nie mną, autem. A poza tym nie liczy się auto, liczy się kierowca.
No widzę, jak się kierowca liczy.
Drifty robię, o co się chodzi? Dobra, dojeżdżamy, Kuba. Zgubiliśmy go. To tutaj.
Dobra. Zaraz trzeba
O, rozbije się! O, no i rozbił się auto.
to czekamy.
No tak.
Co ty robisz? Nie publicznie, nie.
Poczekajmy tutaj na GM Mobenix V2 Train obok hotelu.
Podaj mu dokładną lokalizację.
Poczekajmy koło hotelu na peronie. Pewno nie będzie.
Okej. Idę sobie ten. Zobaczyć, czy tu otwarte. Zamknięte.
Poczekaj, wezmę windę na dół.
Gdzie ty jesteś?
Jedzie winda na dół.
Ała!
Popatrz, winda.
Coś ty zrobił.
Cii, chyba tu jest. Na alcie, jak mama uczyła.
To nie jest na alcie.
Wiesz, skąd jest ten tekst mama uczyła?
Nie ma go. Ukradli go. Dobra, sąsiad, to ja idę spać.
Ja idę spać.
Ach.
Ona się mnie pociąg potrąci.
Nie powinien.